Pa, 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 pa. Pa, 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 param, param, pam. A ja witam wszystkich bardzo serdecznie, oczywiście jestem znajomy Zajączka, Hearts of Iron 4 na nowszej modyfikacji, w sensie zupdate'owanej modyfikacji Darkest Hour, łapek w górę, soczysty komentarz, zapraszam na Discordzika, Patronite'a, Twitch Stream oraz drugi kanał znajomy Zajączka, po więcej syndykalistycznego kontentu. Po pierwsze rzecz jest taka, że nie ogarnąłem, że ta modyfikacja ma własny mod graficzny wgrany. I te mody graficzne się nakładały tego, którego ja zwykle używam, Supreme Graphics Collection, polecam bardzo serdecznie. I teraz ta Polska ma troszeczkę bardziej polski kolor, ale dalej dziwnie to wygląda. A druga rzecz, odkryłem, jak możemy wysłać ochotników do Hiszpanii. Aby wysłać ochotników do Hiszpanii, należy odpauzować giereczkę. I dostajemy evencik, wyślemy... Legion Condor zostanie wysłany i powinniśmy niedługo dostać evencik drugi. O właśnie, aby wysłać naszych advisorów i ochotników. Także wysyłamy. Problem jest tylko taki, że Zając jeszcze nie posiada. My, towarzysze, w naszej Rzeszy nie posiadamy jeszcze czegoś takiego jak dywizje pancerne. Ale spokojnie, to jest tylko malutki problem, mianowicie robimy ten cel. Ja czekałem, aż wybadamy, zaczniemy badać pancera dwójeczkę, które wybada się za 19 dni i potem z boostem wchodzimy od razu w PZ trójeczkę. Dlatego 40 dni, no 40 dni opóźnią się nasi ochotnicy do Hiszpanii, ale myślę, że damy radę. Druga rzecz jest taka, że przydałoby się na chwilę podnieść podateczki. Mamy dużo PP. Podnieśmy podatki, bo potrzebujemy pieniążków, aby kliknąć tą decyzję i żeby drogi budować. Ja troszeczkę zepsułem, bo wydałem, no strasznie dużo wydałem na te Public Works. Ja nie zauważyłem, że to tyle kosztuje i teraz niestety jest drobny problem. Dlatego podniesiemy na chwilę tylko podatki, żeby uzbierać te pieniążki, potem zmniejszymy, nawet będziemy mogli wyłączyć. Mam nadzieję, że Rzesza ma tu jakąś mechanikę, nie wiem, plądrowania, Anschlussu Polski i tak dalej, żeby pieniążki zarabiać. Druga rzecz jest taka, że zaczniemy powoli budować militarki, bo mamy 36 czerwiec. I możemy zacząć już chyba powoli spamić tymi militarkami. To już jest ten etap. Oczywiście nie tylko militarki będziemy budować w późniejszym etapie gry, ale na razie musimy zacząć budować militarki, żeby przemysł czołgu się robić, samolociki i tak dalej, bo niektóre cele narodowe, na przykład tutaj cele narodowe wymagają 500 junkersików, close air supportów oraz 1000 fighterów, także trzeba o to zadbać. Nawet nie wiem, czy na początku, no teraz to już chyba nie, ale wcześniej na start można zrobić rozbrojony naród. Dzięki czemu wydajemy dużo mniej na armię i też armia nie jest potrzebna, bo ona kosztuje w utrzymaniu, więc też nie ma co na start spamić tymi dywizjami, tylko potem będziemy potrzebowali ileś tam manpowera w polu.
O, żeby zrobić ten cel narodowy. A tu już jest wojna. Ile mamy wystawione w ogóle? Mamy 360 tysięcy, no to musielibyśmy praktycznie podwoić swoją armię. Open Salzgitter Mines. Dostaniemy większa wydajność wydobywania surowców, 10 sztali, jedna cywilka. Możemy wydać. I jeszcze potrzebujemy 150 kolejnych dolarsów i potem 200 na autostrady i chyba jeszcze jeden cel. O, pojmaliśmy... Jakiego agenta pojmaliśmy? A naszego agenta pojmali. Nie, pani Leni Neumann! Cholipka. Potem jeszcze chyba będziemy potrzebowali 400, bo ja to sobie liczyłem. Nie, to tylko 100 kosztuje. Okej, tylko 100 kosztuje. Nie jest źle. O, lotniskowiec! Pamiętajcie, 4 lotniskowce do wojny według doktryny Zającewa. 4 lotniskowce do wojny, damy radę, prawda? Prawda. O, wybadało się Panzerwaffe. Zrobimy teraz Rheinmetall Merge, który wrzuci nam gospodarkę wojenną. Natomiast dwie dywizje, które otrzymaliśmy, to są czołgusie. Możemy wysłać dwie dywizje ochotników, z tego co kojarzę. Tylko dwie dywizje. Tak, dwie dywizje, więc wysyłamy nasze czołgusie. One na razie potrzebują czołgusiów. My w ogóle czołgów nie produkujemy. Zacznij robić PZ-2, którego niedawno wybadaliśmy. Niech on się zacznie produkować i potrzebujemy jeszcze pewnie... A nie, nie potrzebujemy armored carów. A, jednak 19 armored carów, bo tu są... Ciekawa templatka jest. To są czołgusie z trakami ze zmotoryzowanym wsparciem i uwaga, rowery. Rowery w naszych pierwszych dywizjach. I zobaczymy, jak tu wygląda walka. Zobaczymy, jak wygląda walka. Bo combat width jest mniej więcej normalny, jeżeli chodzi o poszczególny teren. Chociaż zamiast podnosić te podatki, to mogliśmy po prostu dodrukować pieniążka. Przetestujemy, jak działa mechanika inflacji. Raz dodrukujemy. Raz nie szkodzi, tylko raz dodrukujemy. Obiecuję, że tylko raz. Raz skorzystamy z tej mechaniczki, więcej nie będziemy drukować, prawda? Jak to się drukuje, to weź obniż te podatki, bo chyba przesadziliśmy na maksymalnych. Obniż na normalny poziom podateczki. Tu dostaniemy 500 dolarsów. O, dywizje przyjechały, świetnie. Na razie te dywizje może nie są jakieś wyborne, bo trzeba czołgusie dotentegować. I teraz tak, naszym asem pancernym zostanie nie kto inny jak von Kluge. Na razie może być von Kluge, natomiast marszałkiem, którego będziemy sobie levelować, będzie nie kto inny jak nam dobrze znany pan Erich von Manstein. Trzeba go awansować na marszałka, przydzielić go. I on ma ten swój Brilliant Strategist perk i będzie naszym ofensywno-agresywnym marszałkiem. O tak, możemy go od razu wylewelować. Także na razie na puste dywizje, ale levelujcie. I możemy zacząć badać PZ trójeczkę, który będzie się badał tylko 400 dni. No jest 39, więc dużo przed czasem go powinniśmy badać. Na kampanię wrześniową i na inwazję na Francję powinniśmy mieć ładne dywizje pancerne zmontowane. Od razu Messerschmitteł się nowy bada.
Nie no, ładnie keski spadają, ładnie keski spadają, dajecie radę. No dobra, tylko żeby nie za szybko skończyć wojnę domową, żeby pan sobie asa pancernego wbił. I wyczarowaliśmy pieniążki, to troszeczkę dodrukowaliśmy, żeby wprowadzić deflację, to trzeba aż 1000 wydać, więc na razie się nie opłaca, czyli lepiej troszeczkę nagromadzić inflacji, dopiero potem to zbijać. O, fajnie, fajnie, fajnie. A Rheinmetall się robi, mamy 700, więc możemy od razu zrobić Expand Salzgitter Operation. Świetnie. I możemy od razu kolejny zrobić za 200. Już troszeczkę będziemy Reichswerke Monthly Maintenance podniesiemy, ale spoko, możemy odpalić. Dzięki czemu na maksa zboostowaliśmy, jeszcze zostało 400 dolarsów na wydatki drogowe. No i fajnie. <laughs> Widzę, że Rosjanie to już kociołki ćwiczą. No szalom, co mamy za pojedynek? A oni nawet komandera nie mają, to jest rosyjska, tak, to jest rosyjska dywizja. Widzę, że komandir już uciekł, von Kluge sam musi się tym zająć, a pan Manstein się wstydzi, bo nie chce swojego profilowego pokazać. No cóż, jest jak jest. Artykuł 42, 43 i 44 to był bezsensowny w traktacie wersalskim i trzeba go na pewno poprawić i wykreślić. Niemieckie oddziały wchodzą do Nadrenii. Kontynuować operację. Żadnego oporu się nie spodziewamy. Proszę bardzo, Nadrenia została zmilitaryzowana. Great success. Od razu claimy dostaliśmy na Alzację i okolice. Spoko, war support, stabilka. No i fajnie. Troszeczkę pieniążki nam uciekają i jest okazja, żeby zarobić. Włosi negocjują z IG Farben. Możemy zażądać dwa razy tyle. Mam nadzieję, że się zgodzą. 600 dolarów i zgodzili się. My im sprzedaliśmy patent na produkcję syntetycznego paliwa. No i spoko. I 600 dolarów. Wow! Ej, nice. Podoba mi się. Bo pieniążki zaczęły uciekać. Powoli też zaczynamy budować tyle, że troszeczkę cywilniaczków trzeba dotentegować i nie wiem, czy jakoś nie zrobimy tak, że ten slot będzie wolny, żeby ten slocik sobie zarabiał dodatkowe pieniążki, bo nie chcę na razie podnosić podatków, bo podniesione podatki się mocno obniżają wydajność produkcji i konstrukcję. Więc na razie podateczków podnosić nie będziemy. Zmniejszyłem wydatki socjalne, a potem trzeba będzie jeszcze ewentualnie podbić wydatki militarne, także trzeba będzie szukać dochodów albo rabować podbite kraje. Mam nadzieję, że jest jakaś mechaniczka rabowania podbitych krajów. Ej, fajny patent. Evencik, znaczy dostajemy evencik, taki zwykły lorowy, ale możemy wybrać sobie, że to nie jest zwykły event, tylko taka gazetka, nie? Military Factory Construction Speed, cywilniaczki, Factory Output, Dockyard Output na 150 dni. Nie no, daj na razie konstrukcję, bo bardzo dużo budujemy, a jeszcze tych fabryczek aż tyle nie ma. Wrzesień 3.7, mamy Pancera 3 wybadanego. Na razie wariantów na nim robić nie będziemy, bo i tak nas nie będzie stało na produkcję. Musimy się skupić na produkcji 1. Nie ma za bardzo co badać. Tak w sumie, gdybyśmy nie byli chorymi imperialistami i nie szli Niemcami pod zwykłą flotę, to naprawdę nie byłoby co badać. Ja nie żartowałem, 4 lotniskowce do wojny. Jeden trochę przestarzałe, ale 3 to będą nowoczesne grafy Zepelinki z 36. Dobra, może idealnie do wojny się nie zrobią, bo mamy czerwiec 40 roku. Ale na Barbarossę lotniskowce będą przygotowane.
<laughs> Człowiek roku, Adi. <laughs> No jest jak jest. Mussolini chce odwiedzić nasze Niemcy. Okej, zapraszamy. Zapraszamy pana Mussoliniego do nas. Zrobiliśmy ten cel narodowy. Adi machnął przemówienie w Reichstagu i odblokowały nam się decyzje odnośnie tych pierwszych niemieckich żądań. Możemy zacząć od Memellandu claimowania. A potem moglibyśmy polecieć w Sudetenland. A, tak od razu nam przekazali. No i fajnie, dziękuję bardzo serdecznie. Od razu Mussolini, będziemy mogli Mussoliniemu się pochwalić z naszych nowych nabytków terytorialnych. Chłop podbił całą Etiopię. Ej, to jest papet. Ten papet ma drzewko? Nie ma drzewka. No, mieli pomysł z tą modyfikacją, mieli pomysł, żeby zrobić taką bardziej historyczną podstawkę, ale no póki co takie średnie troszeczkę. No zresztą to jest niby wersja 1.0, ale patrząc, ile czasu oni to robili, no to chciałoby się aż troszeczkę więcej. Referendum w Austrii odnośnie Anschlussu, ale jeszcze my nic nie klikaliśmy. Czyżby to już? Aha, to już. No dobra. Anektujemy Austrię. Fajnie, jakby Austria dała nam troszeczkę pieniążków. Widzę, że referendum przeszło. Mamy Austrię. Great success. Możemy zintegrować... A co, my tutaj korów nie mamy? No cię proszę, to coś kosztuje skorowanie PP. PP tutaj jest zbyt niepotrzebne. Political power tutaj aż jest nadmiar. Znaczy ja rozumiem, że pomysł był taki, że masz nadmiar political powera, żeby sobie tutaj zmieniać te przyciski. Znaczy przyciski, podatki zwiększać, wydatki zmieniać, bo to kosztuje, każda zmiana kosztuje 50 PP. Oho, kłopoty. <laughs> Pieniążki się kończą. Czy my chcemy podnieść podatki, czy troszeczkę dodrukować? Myślę, że możemy na razie troszeczkę dodrukować. Ja wiem, mówiłem, że tylko raz dodrukujemy, no ale jak jest okazja, jeszcze nie ma dużej takiej inflacji. Na razie tylko podnieść... Może czekaj, bo to kosztuje... Co my tutaj tracimy? Leader Experience, Mobilization Speed. Na razie zmniejszmy wydatki na armię, żeby całkiem nie zbankrutować. Aha, to nie za bardzo pomogło. No to na chwilę podnieść podateczki, ale tylko na chwilę. I możemy od razu Sudetlandu zażądać. Także zażądajmy Sudetlandu, bo to jest oczywiście niemiecka ziemia. No jak żeby inaczej. Szkoda, że ta Austria nie daje pieniędzy. Duża szkoda, powinna dać jakichś pieniążków. Albo zając jakby nie był amebą i nie wydałby ich 2,5 tysiąca na początku na bezwartościową rzecz, która dała nam jednego slota budowlanego, to może by nam starczyło pieniążków, zanim byśmy pół Europy podbili. No ale jest jak jest. <gasps> Można rozbudować... <gasps> O rany! Można budować w Austrii więcej przemysłu tego. Jakie to drogie, 900 aż kosztuje, co ty gadasz? Dwa cywilniaki, 20 stali, to tylko stal daje? Tylko stal. Stali w Niemczech dostatek. Gumę jakby dali, bo chromosomy, o tak, jakby to dawało chromosomy, łopanie. Możemy przejąć austriacki ciężki przemysł.
Świetnie, możemy... Więcej stali to nam nie potrzeba, więcej stali. Myślę, że tych wydatków na razie nie ma co wydawać, znaczy ogarniać, bo to mamy stali na nadmiar. Szkoda, że to nie daje właśnie chromosomów. Nawet nikt od nas tej stali nie kupuje. O, konferencja monachijska. Przejmujemy Sudetland. Świetnie. War Support stabilka. Tej stabilki War Supportu to już ponad setkę byśmy mieli. Gdyby nie to, że mamy permanentne minusy. To jest też troszeczkę źle zbalansowane. Chociaż jak wybuchnie wojna, to nam spadnie, nie? Dobra, Sudetland przejęty. Możemy resztę Czech rozebrać? W końcu jakieś decyzje się pojawiają. Szkoda, że jak mamy już przed dzień wojny. Zinkorporuj Sudetland. Oczywiście. First Vienna Award. Od razu lecimy dalej. I widzę, że co możemy tutaj zyskać? Więcej sztali, więcej sztali, więcej sztali. Haha, od Stalina nie trzeba będzie kupować. <laughs> Śmieszki, żarciki zającowe. Jak wygląda pieniążek? Plus 15, ale mamy podniesione podatki i zmniejszone wydatki na armię. No dobra, na razie zarabiamy pieniążek. A inflacja jaka jest? Inflacja jest na poziomie 1%. No to taka zdrowa inflacja, tak? Jak to się mawia, taka zdrowa inflacja, niech będzie. W ogóle zrobiliśmy kolejny kociołek radzieckiej armii, gdzie przed chwilą... Oho, pan Chamberlain gada, że wojny w tym roku nie będzie. Zrobiliśmy kolejny kociołek radzieckiej armii, gdzie przed chwilą kliknąłem i zrobiliśmy pakt z Sowietami. <laughs> Ja totalen Krieg... A nie, czekaj, to jest... O właśnie, Mołotow-Ribbentrop podpisany, ale wojna się toczy własnymi prawami, właśnie eksterminujemy radziecką dywizję. Panie Kutakowie! O, uciekł. Przez chwilę był, ale <laughs> jak tylko zobaczył niemieckie czołgi, to uciekł. Polacy odzyskali Zaolzie. Zaolzie odzyskane. Tesińsko. Bielsko. Zaolzie odzyskaliśmy, świetnie, w sensie Polacy odzyskali, to możemy ostateczne ultimatum dla Czechosłowacji wysłać. Robimy, myślę, że klasycznie Słowacja historycznie. Przejmujemy Słowację jako papeta. Skoro historyczny gunplay, to historyczny gunplay i... O mój Boże, co to za rak się wykluł? Proszę to spacyfikować, papeciku mój. A to Węgry z tym walczą. Panie Horthy? Pan Horthy ma przyjaciela, sam rządzi. <laughs> A proszę, bo to się robi jako protektorat. No ciekawe. No to akurat ładnie to wygląda, że to się robi ten, że to Niemcy nie anektują tej Bohemii wewnętrznej do siebie, jak to zwykle jest na tych wszystkich hojach. Tylko robią ten protektorat Bohemii. No ładnie to wygląda. Long live Deutschland. German Reich będzie znany jako German Reich. Mamy prawie 100%, 96. Troszeczkę brakuje. Szwedzka agentka. O, szanowna lady, no witam. Włosi i Japończycy dołączyli do paktu, ale czekaj, wy macie osobny sojusz, tak? Wy jesteście w sojuszu, a wy nie macie sojuszu. Okej, żeby nie było tak, że Japończycy dołączą do osi. Oni tam mieli tylko dołączyć do paktu antykominternowskiego. A tutaj sformalizowanie, zrobiliśmy cel narodowy, sformalizowanie Paktu Berlińskiego. I my się po prostu lubimy, tak? No i świetnie. Wyślemy Japończykom tygryska, żeby złożyli go tylko w częściach, żeby to było jak w Ikei, nie? Że to niby Szwedzi wysłali, żeby nie było na nas. No nie ma co badać. Już takie pierdoły tutaj wybadałem. W ogóle jak Japończykom idzie inwazja na Chiny? No tak... Tak średnio im idzie. Mamy wrzesień 38, a tu bot walczy na bota i tak niby Pekin zajęli, desancik na południe jakiś mikro jest. Ale szału nie robi. Chcecie zobaczyć pierwszy niemiecki lotniskowiec? Proszę bardzo, ale bydle. Graf Zeppelin. Nie, jaki Graf Zeppelin? To jest ten przestarzały model. No dobra, ale jest Graf Zeppelin. Niech będzie. Proszę się szkolić na Morzu Północnym. O, wielka niemiecka marynarka, a Adi odwiedził Rzym. Właśnie, jak tam Bebiciemu idzie budowa floty? Może się pościgamy na floty. Kto ma większą flotę? Ile? O, Włosi też mają jednego lotniskowca. Jakiś Giuseppe Margilla klas. Wygląda jak jakiś tankowiec, kontenerowiec, który zaraz ma zatonąć. No spoko, 69 okrętów, <laughs> a mamy 28. Dobra, ale my mamy więcej bydlaczków. Jeśli akurat bydlaczków mamy tyle samo, ale mamy za to więcej heavy cruiserów, a ty nie masz w ogóle heavy cruiserów. O. Pożyczkę wzięliśmy, co ty gadasz? My pieniądze tracimy. Oho, ho, ho, ho. Pieniążki straciliśmy i co teraz? Żeby spłacić pożyczkę potrzebujemy 100. No dobra, no to podnieść... Ty, no ale patrz, jak to wali po gospodarce. Na coś musimy zmniejszyć wydatki. Możemy na armię na razie zmniejszyć, tak totalnie, do wojny. W sumie mogłem to wcześniej zrobić. Totalnie zmniejszyć wydatki na armię. Na samym początku. Pan Kluge ładnie się leveluje, raczej inżyniera do wojny mu nie wbijemy. Ale ważne, że ma te wszystkich asów pancernych. I teraz co, jak mamy ponad 100 tego, mogę spłacić pożyczkę? Aha, a tu, bo tu jeszcze odsetki były. Dobrze, dobrze, dobrze. Inflacji mamy 2,9. No dobra, na razie więcej inflacji wbijać nie możemy. Ale trzeba uważać, bo jak nie będzie nas stać na armię, to może być głupia sprawa. Najwyżej przestaniemy budować. Budujemy na raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Na 7 slotów pełnych. Ciekawe, można wybrać pomiędzy czysto wojną mobilną pod czołgi albo wojna mobilna pod zmechy i ciężaróweczki. Widzę, że jakaś rakietowa artyleria na trakach. My oczywiście lecimy pod czołgusie, pod czołgusie i PZ-y 4 tańsze. O Jezus, jak dobrze. Zbliżamy się już bezpośrednio do wojny, mamy lipiec 39, także tutaj wam podziękuję za uwagę, łapę w górę, soczysty komentarz. Widzimy się jutro w Warszawie, Paryżu i może w Londynie. Cześć, cześć.